A dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w następnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. O kurczę, czekajcie.
Eskela. Nikt inny ostatnio nie wyjeżdżał z zamku.
Na razie mamy zadanko tutaj, ażeby widłogona zwabić. Znowu jest późno w nocy, ja mam nadzieję, że żyć będę dzisiaj. Z dwa, trzy odcinki bym se nagrał. Powoli kończę sobie ten maraton nagrywania. Sprawdziłem sobie, okazuje się, że najlepszy jest rysunek szkoły kota, więc już wiemy wszystko. No to na pewno będzie w Kaer Morhen, prawda? Oczywiście, czekajcie, bo to jest wilka akurat. Ale tu mamy kota. No, kota jeszcze mamy całkiem sporo, z tego co widzę. No, będzie wszystko do znajdywania, tak jak mówię. To Kaer Morhen sobie zwiedzimy, ja tu już mam odpaloną mapkę nawet przy sobie, a na razie to sobie zrobimy. I tak naprawdę załatwimy kwestie poboczne, a potem już tylko i wyłącznie fabuła i naprawdę dosłownie nic nam w tej kwestii nie przeszkodzi. Tam jedno góra, dwa zadanka poboczne, to będzie kwestia jednego odcinka, co sobie przerwiemy i to tyle. Więc no naprawdę, jeśli chodzi o kwestie poboczne, już naprawdę, naprawdę niedużo. Kurde, do tego widłogona to kawał drogi. No, napadł nas, jak tu już szliśmy. Oczywiście. Czekajcie, bo to gdzieś tutaj nie będzie? Tam to już jakieś wilki są.
To jego koń. Jak on się nazywał? Wojsiłek. Piękne zwierzę. Eskel rozbił obóz. Chyba zakładał, że długo go nie będzie.
Mamy ulej, olej jakiś.
Ślady stóp i kozich kopyt. Ciekawe.
A, kozą próbował zwabić widłogona.
Kamienie i ślad się urywa. Świetnie. Może pokieruje się węchem. Eskela nie wyczuje za to ta koza. Tylko trzeba czegoś, co nią pachnie.
Czyli szukam czegoś, co pachnie kozą, tak?
Kawałki obłupanej kory. Wygląda na to, że koza Eskela ocierała się o to drzewo.
O!
Kłak sierści. O, ale capi.
Ten wiedźmin to naprawdę z niczego potrafi ten zapach wyniuskać, nie? Te wiedźminy to się mają. Nie macie wrażenia, że tak wiedźminy to trochę jak Jedi?
No proszę. Ślady Eskela. Miałem nosa.
Tylko że ich takie wymarłe trochę, wiecie. Mieli swój prime, a teraz to już ich mało. Dzwoneczek.
Sama się nie przywiązała.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na wiedźminów też działa.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona osiemdziesiąta druga. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Dobrze cię wreszcie widzieć.
Jen nie daje wam się nudzić, co?
Mhm. Jeszcze nie wylazła z teleportu i już wydawała rozkazy. A jak próbowałem coś wtrącić, to...
Damom się nie przerywa.
Dokładnie. Czasem się cieszę, że przez tę moją gębę romanse mam z głowy.
Nie wyglądasz aż tak źle.
Geralt, proszę cię, nie pierdol. Cii, słyszałeś? Leci.
No czekajcie, bo tu sobie na mapce jedzę. Okej, tam jest.
Tam jest.
Hmm? Widzę.
Wybrał sobie zły dzień na opuszczenie gniazda.
Cholera! Zrywa się! Po skrzydłach go!
No oczywiście go nie trafimy, musimy za nim lecieć. Fabularnie ustalili twórcy. Chodź tu tym widłogonem do jasnej ciasnej.
Nie bałeś się zostawić konia tam na dole? Widłogon mógł zapolować na niego.
E, tam, Wojsiłek to koń bojowy pełnej kaedweńskiej krwi, dałby radę.
A czy on znikł?
Mówiłem ci, skąd go mam?
Mocno krwawi.
I to z jakiejś tętnicy, bo jucha jasna. Daleko już nie zaleci. Idą se łowiecki, idą se pyrcią. Juchasa nie widno i no dzwonki z bercą.
Co to za piosenka?
A taka tam góralska. Akurat do wspinaczki. Matka mi śpiewała.
Pamiętasz ją?
Tylko tę głupią przyśpiewkę, nic więcej.
Jeszcze tędy?
Tu wylądował.
I to niezbyt zgrabnie. Patrz na te ślady. Chyba złamał skrzydło.
To naprawdę w marnym stanie jest.
Wygląda na to, że zwiał do leża.
I dobrze. Stąd już nie ucieknie.
Czekajcie. No tędy. Zaraz go dopadniemy. No to chodź. No i świetnie. O!
No dobra, zbierz płynu rdzeniowego i zbierajmy się stąd. Tnij z tyłu, tuż pod czaszką.
Co ty nie powiesz? Chcesz mi jeszcze pokazać, którą stroną noża mam ciąć?
Tą ostrą. No pośpiesz się.
No patrz pan, co ja tu zgarnąłem, no. Bardzo dobrze. Tyle mniej będzie. <clears throat> Serio mam wracać ten cały czas, te, tą całą drogą? Czekajcie, zobaczmy sobie od razu na te zadania. Na poszukiwania w zasadzie. Aha, bo jedno z tych, co... O kurde, a tego będzie aż sześć. O szlak by to, to chyba praktycznie całe Kaer Morhen od razu zwiedzimy. A to są górzyste tereny, no to nie są fajne tereny, powiem wam, te Kaer Morhen te tereny.
Słuchaj, co powiesz na mały wyścig? Sprawdzilibyśmy, kto jest szybszy, Wojsiłek czy Płotka. No i kto jest lepszym jeźdźcem.
Dobra.
Wyzwanie żadne, bo prześcignąłbym cię nawet na kulawej świni. Ale czemu by nie?
Sam jesteś kulawa świnia. Kto pierwszy w Kaer Morhen, ten lepszy.
Okej. Czyż niezbyt mi to pasuje, bo ja tu najchętniej został. Ale niech ci będzie, powiedzmy.
Jedź, Płotka!
Serio, mam tak wykokszoną płotkę. Ty się lepiej ze mną nie równaj. O kurde, ale coś... Coś mi się... A ja to kręcę. Coś mi się zacięła. Nawet nie, nie tyle co zacięła, co... No zbugowała. Dobra, a w sumie to tu sobie przystanę, no.
Żebyś karku nie skręcił!
Czekajcie, dlatego to ja muszę uważać, bo to może być dobry zawodnik. A dobra, to już mam nadzieję, że tym dobiegnę. sto metrów, tak? To raczej nic się nie zachce, no to raczej dobiegnę. Tylko nie wypaść z trasy. I będę pierwszy.
Teraz wolniej. No wreszcie. Długo kazałeś na siebie czekać.
Siodło mi się zsuwało.
Mm, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
Sam jesteś baletnica, ale taka, co cholernie dobrze jeździ konno. Należy ci się jakaś nagroda.
Daj spokój, nic od ciebie nie wezmę. Najwyżej postawisz mi kolejkę przy jakiejś okazji.
Dobra, tak się umówmy.
No i świetnie, czekajcie, ja chcę zobaczyć na mapę. Przede wszystkim ja stąd wyszedł. Aha, to tak w Kaer Morhen. A czekajcie, bo ja bym sobie poszedł na południe, bo tu na północy będziemy tak robić fabularnie. A na południe ja bym sobie poszedł. Ja sobie tu poszedł raczej, albo tu. Dobra, czekajcie. Zróbmy te poszukiwania. Tylko pytanie, czy to południe. Dobra, zrobimy tak, ja z południa będę się starał. O, proszę bardzo. Świetnie, to sobie pójdziemy. Aha, i myśmy tu byli? Na po... Myśmy byli tak na południe? To tak by wyszło. Okej. No kurde, z tą potką to będzie drobny problem. Czekajcie, to bym sobie zrobił. Bo wiem tu, że jedno miałem zawsze tak zbugowane. Dobra, ja pójdę, wyjątkowo pójdę tak, jak mnie gra prowadzi. Chyba kogoś zabiłem. Jakieś zwierzątko.
Dalej.
Ostatnie kwestie poboczne, ja to kręcę. Kurde, no nie przejdę, no nie przejdę tą płotką, ja to kręcę. Jeszcze Geraltem nie przejdę, nie? Pali że już po dużo gorszych terenach chodziłem nim. Kurde, nie chce mi się już płotki tej brać, no. Szlak, jeszcze niedźwiedź. Dobra, zawalczę z tobą.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
No bo na dwunastym poziomie to ty, kolego, nie stanowisz mi większych problemów. Co następny? A przynajmniej jest ta. Do te, do... Nie, to nie jest do tepnięcia się. Okej. Ale nawet nie zbieram, nie chce mi się. A to jest to zbugowane, no to zobaczymy, czy też będę miał zbugowane, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Szkoda by było.
Stara wieża sygnałowa. Jeszcze.
Aż sobie zapiszę.
Trochę i całkiem się rozleci.
Teraz wam pokażę, w jaki sposób zbugowane. Na razie wejdźmy tu. I z przeprosinami.
Warto się tu rozejrzeć.
Mhm. Jeszcze, jeszcze tu dam radę, czy nie? No, niby tak, aczkolwiek nic mi to nie da. Dobra, to też trzeba zejść jakoś sensownie. No to na pewno zejście sensowne to nie było.
Portal. Brakuje ogniwa zasilającego. Powinienem się tu rozejrzeć.
Tylko czekajcie, aż tam to nie przejdę. Tu jest.
Mm, ogniwo zasilające portal. Nie działa. Może da się je naładować którymś ze znaków. Teleport się otworzył, ale wygląda na niestabilny. Najwyraźniej jedno ogniwo to za mało.
Czyli jeszcze.
Portal. Brakuje ogniwa zasilającego.
Chyba że z drugiej strony przejdę, czekajcie.
Powinienem się tu rozejrzeć.
Bo tam to się trochę boję. Dobra. Tam go damy, tak? To chyba damy radę.
No dobra, teraz trzeba go jakoś uruchomić. Działa, kto by pomyślał. Nie dajesz mi wyboru.
Wszyscy? Wszyscy. O, świetnie, świetnie. Ile tu było? cztery na sześć, dobra. To jest gorzej stąd zejść. I nie ucierpieć. No okej, jakoś zszedłem. No dobra, ty. Zobaczmy, gdzie mnie prowadzi. Okej, jedno jest na północy, a tu bym się akurat rozejrzał. To sobie na razie zostawiam, a tu, so, tu się rozejrzę. Mamy szkołę wilka, tak? Okej. A w sumie to robi się coraz ciemniej, więc akurat się prześpię.
Będziemy pięć na sześć, bo tak jak mówię, na razie południe, a na północ sobie pójdziemy tam przy okazji fabularnie.
Rusz się!
Jak mówię, jeszcze nie będę ewakuował się do Velen ani nic. Jeszcze moment.
Hej!
Pomożemy jeszcze Lambertowi. Tylko tu przejść, przejść, tu proszę cię.
Uuu.
A bo dobra, tędy jak mnie prowadzi, to, to chyba też da radę, tak? Dobra.
Stary bastion. Ćwiczyliśmy tu jako młodzi chłopcy przed próbą traw.
I to jest zadanie przy okazji.
Wygląda na to, że bastion jest nawiedzony.
Dobra.
O!
Chodźcie. No nie stanowicie większych problemów. Jeszcze tu jest. Kurde, tam się tepnął, serio.
Medalion aż drży, ale niczego nie widzę. Może kaganek pokaże coś więcej.
Kurde, to nawet nie wiem, czy by nie wolał. Szak. Czekajcie, czekajcie. O!
Mieczem walczysz czy cepem? Cięcie wyprowadza się z nadgarstka, nie z łokcia. Jeszcze raz.
Okej, czyli to wszystko. Znaczy, żebym nie zapomniał, że też my jesteśmy tu pod ten wiedźmiński ten. Tylko też musimy znaleźć zadanko zadankiem, nie? Ale... Okej. Ale tu jest to. Teraz już się mogę skupić na tym, co tu jest. Chyba na górę wejdziemy, wiecie? O, czekajcie, bo tu jest jeszcze.
Wiedźmin walczy zwykle mieczem srebrnym albo stalowym, ale musi umieć użyć każdej broni. Berdysza, nadziaka, procy. Dziś będziecie ćwiczyć strzelanie z łuku. Kto chybi do tarczy, robi pięćdziesiąt pompek. Kto trafi tylko dwadzieścia. Ruchy.
Ciężko mieli, co?
Zobaczmy jeszcze trochę wyżej. Czegoś nie ma. Kurde, bo to może być właśnie w takich miejscach pochowane.
Przerwałeś trening bez pozwolenia. Wiesz, że... Nie przerywaj. To, że krwawiłeś, to żadna wymówka. Zdejmij opatrunek i wracaj do ćwiczeń. Zajmiesz się raną, jak pozwolę odłożyć miecze.
Kurde, ciężko tu mieli, co? To jeszcze chyba dosłownie jak Jedi porywali tych dzieci, nie? Żeby szkolić na Wiedźminów. Chyba nie do końca trafiały z własnej woli. Dobra, czekajcie, ja się tam stanę jakoś najwyżej? Tam jest wejście, okej, tam jest po prostu drabina, geniuszu. Coś jeszcze jest? Okej.
To pewnie jego duch krąży po bastionie. Może odejdzie, jeśli pogrzebie kości.
Róg, coś się dzieje. Coś złego. Macie się schować i czekać, aż wrócę. Tak, wiem, że trenowaliście walkę mieczem. Tyle, że wciąż gówno umiecie. Włazić między skały i mordy w kubeł.
Widły. Żaden pogrom się bez nich nie obejdzie.
Okay. Co tu się wydarzyło? Okej, widzę, że następne towarzystwo. Kurde. No chodźcie, upiory.
Piory będą próbowały mnie powstrzymać.
Ale panowie, na siódmym poziomie. W zasadzie panie, nie wiem w sumie. Chyba czy jakaś południca nie będzie jeszcze. No a póki co nie.
Trzymaj się, mały.
Okej, to nam kończy tą kwestię. Dobra. Czekajcie się. Wody jeszcze napiję. Hmm. Niech ja no teraz pomyślę, gdzie my jesteśmy i gdzie ja bym się chciał udać. Ja bym chciał iść w kierunku południa, to nie ma co się oszukiwać nawet. Dobra, to jest na północy.
Zapomnianego, to ciekawe, czy jakiś dodatek przypadkiem nie zobaczmy. Okej, to tam się w następnym odcinku spróbujemy znaleźć, a to? Też bardziej północ, no to niezbyt. A ja bym się udał na to południe durne. Tutaj na przykład. Myśmy tu byli. No i tą północ bym sobie zostawił. Bo wiem, że tu coś jeszcze jest. A to dobra, to też czasem. No się nie tepnę w żaden sposób, nie ma tam nic. Żebym się tepnął. Nie, niestety. Dobra, to chodź potka. To jeszcze się, jako to mamy? Dobra, to jeszcze chwila.
Dalej, Plotka, dalej!
To spróbuję tam się udać. Co prawda po linii prostej to może być ciężko. No ale zobaczymy. No, na razie tak. Przecież w mordę. Dobra, to trzeba zja- zrobić zjazd, proszę państwa, i to potężny. O szlak. Dobra, uff.
Kopalnia żelaza. Wyeksploatowana wieki temu.
Zobaczymy, coś takiego ciekawego znajdziemy.
Za tymi korzeniami coś jest.
A kurde.
Żywiołak. Jakiś czarodziej musiał go wezwać i postawić na straży.
A no, zaraz sobie z nim poradzimy się. Kurde, ty. Dobra. O, mamy zadanko. A, tu mam spodnie jakieś, okej. A no tak. O, okej. Czekajcie, no czekajcie. Przecież to aż się prosi. No pójdźmy tą stroną. Tą. A, tu nic nie ma. Czekajcie, no czekajcie, ja tak łatwo tu nie odpuszczę. Powinno coś być.
Come on, serio? No teoretycznie znalazłem. A to, to zadanko, czekajcie. Wysoką stawkę, wolny duch. Tak jakby nie. Ja bym sobie dał głowę uciąć, że coś tu jest. A jeszcze jedno. Przedmioty fabularne. Nic tu takiego nie mam. Tak jakby to było z drugiej strony, ale... No nie da się. No nic, no co znaleźć miałem, to co znalazłem też, no. Też prawda taka. No nie, dobra, trudno. Trudno się mówi, jeśli coś tam pominąłem, to też trudno się mówi. Cóż poradzę. A coś tam byczy jak byk. Kurde, będzie mi to dręczyć, no. Nie, dobra, tak to daleko nie pójdę. Ty, albo z tych notatek mnie tu zaprowadzi. Może też być. Dobra, moi drodzy. My jesteśmy na południe, sobie jeszcze tu sprawdzić na chwilkę, a to już poza odcinkiem. Trzymajcie się następnego odcinka i sobie już tu faktycznie pójdziemy. Sobie porobimy. I może też przy, przy okazji pójdziemy na północ. Nie wiem, w każdym razie będziemy dalej w Kaer Morhen w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!